W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, który spędzałeś noce na modlitwie, polecając Ojcu wszystkich ludzi, przybądź nam z pomocą tej nocy, w którą wezwałeś nas do modlitwy i czuwania razem z Tobą. Panie Jezu, który za nas cierpiałeś, wspominając noc Twojej męki, prosimy Cię. Za Twój Kościół, który pośród nocy tego świata oczekuje Ciebie, swego oblubieńca. Za Twój lud Izraela według ciała, który słucha Twego słowa pogrążony w mroku, oczekując jutrzenki Twego królestwa. Za narody pogańskie, które szukają Cię w ciemności, jakby po omacku. Za ludy, na które spadła noc ideologii totalitarnej i uciemiężenia. Za naszych braci prześladowanych z powodu Twojego imienia. Za tych, którzy teraz po kryjomu modlą się do Ciebie. Za wszystkich, których wyciągnięto z domu w środku nocy i za ich prześladowców, zaślepionych nienawiścią, którzy nie wiedzą, co czynią. Za tych, którzy nas nienawidzą, którzy nie wiedzą, co znaczy kochać. Za naszych wrogów i wszystkich, którzy nam źle życzą. Za chorych, za tych, którzy w szpitalach cierpią całymi nocami. Za tych, którzy są w agonii i umrą tej nocy, których oczy nie ujrzą już nowego poranka. Za wszystkich udręczonych, którzy nie mogą zasnąć i dla których noc nie ma końca. Za wszystkich targanych myślami samobójczymi i oddanych we władzę księcia ciemności. Za wszystkich prostytuujących się, za uwikłanych w ciemność płatnej miłości. Za tych, którzy wpadli w pułapkę zboczeń lub uzależnień od narkotyków. Za złodziei i innych przestępców wyrządzających zło podczas nocy. Za tych, którzy są w więzieniach. Za wszystkich potajemnie torturowanych i poniżanych.
Za skazanych na śmierć, oczekujących nocy własnej egzekucji, za ubogich pozbawionych schronienia, za tych, którzy błąkają się w samotności pośród obojętności innych, za dzieci śpiące w łonach matek, za te wszystkie, które nie zobaczą dnia z powodu ludzkiego egoizmu, za wszystkie dzieci maltretowane, za niewidomych, którym noc się nie kończy, za chorych umysłowo, których noc przyprawia o obłęd, za tych, którzy w nocy pracują i trudzą się, za podróżujących w nocy i narażonych na jej niebezpieczeństwa, za mieszkających na terenie tej parafii, tej miejscowości, tej diecezji, którzy teraz śpią, za naszych najbliższych i tych, których najbardziej kochamy, a których Ty strzeżesz w czasie ich snu, za wszystkie rodziny, za kobiety, które tej nocy wydają na świat dzieci, za naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Marka, wszystkich biskupów, kapłanów i diakonów, za cały lud chrześcijański, za wspólnoty zakonne z naszego regionu, za braci i siostry ze zgromadzeń kontemplacyjnych, którzy czuwają, oczekując Twego powrotu, za tych spośród naszych braci i sióstr, którzy nie weszli jeszcze do światłości Twojej chwały, i za nas, grzeszników, którzy w tę noc przybliżamy się do światła Twojego dnia, który nie zna kresu. Boże nieba, Ty objawiłeś siebie jako Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa i nasz Ojciec, dlatego wołamy do Ciebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Niech Pan błogosławi nas i strzeże, nieśmiertelny. Niech rozjaśni swe oblicze nad nami i będzie nam łaskawy. Niech Pan wzniesie swe oblicze w naszą stronę i ześle nam Twój pokój. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.